Świat się kończy. Posłanki PiS walczą o prawa kobiet, a szczególnie zdeptane zostały prawa kobiety Witek.
Wycina się kandydatkę, bardzo dobrą kandydatkę, kobietę. My mówimy o jakichś prawach kobiet, o tym, że ta opozycja tak zwana demokratyczna będzie troszczyła się o kobiety. O czym my, szanowni państwo, mówimy? To jest skandal.
Skandal? Skandalem to jest Witek. I nie jako kobieta, ale jako marszałek Sejmu.
Bardzo wiele i bardzo często w kampanii słyszeliśmy słów na temat roli kobiet w polityce, na temat poszanowania kobiet, a nawet praw kobiet.
No tak, uciśniona kobieta Witek. Za poprzednich rządów to naprawdę było super.
Proszę zejść na chodnik.
No i jeszcze ta niezwykła troska o marszałek Kidawę Błońską. No serce rośnie.
Mieliśmy również przykład w kadencji, która właśnie upłynęła, że ci sami politycy nie mieli kompletnie szacunku do własnych kobiet. Przypomnę tylko podmiankę pani marszałek Kidawy-Błońskiej, która ubiegała się o fotel prezydenta, kiedy osamotniona w sali kolumnowej Sejmu wycofywała się z tej kampanii i była wymieniana na mężczyznę. Wielokrotnie widzieliśmy również brak poszanowania do kobiet, do roli kobiet w Sejmie właśnie wśród polityków tych ugrupowań. Szybko okazało się, że mogliśmy powiedzieć sprawdzam, bo właśnie odmówiono kobiecie, wspaniałej kobiecie. Okazuje się, że ta rola kobiet, że prawa kobiet to są po prostu zwykłe hasła. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że właśnie na tych wartościach okazało się pustosłowiu. Politycy Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej i Lewicy zbudowali swoją kampanię, czyli oszukali.
Nie, droga pani, osiemdziesiąt procent wyborców chce rozliczenia również pani marszałek Witek.
A jeszcze warto wrócić do tego, jakim była marszałkiem pani Elżbieta Witek. Była zawsze znakomicie przygotowana. Prowadziła obrady Sejmu w sposób niezwykle sprawny. Była nastawiona na ugodowe właśnie działania wobec opozycji.
Poważnie? trzydziestosekundowe wystąpienia, wyłączanie mikrofonów, no i ta słynna reasumpcja. No ugodowo jak cholera.
Donald Tusk znowu dzieli Polskę i Polaków, ale zaczął dzielić kobiety. Desygnował dwie panie z własnego klubu, ale odmówił, odmówił nam, Prawu i Sprawiedliwości, desygnowania pani marszałek, która też jest kobietą. Odmówił, odmówił, powiedział, że proszę, proszę, proszę wskazać inną osobę.
No właśnie, osobę, czyli kobietę lub mężczyznę. Gdzie tu dyskryminacja?
A ta pani to już chyba zupełnie odleciała.
To ja Państwu tylko jeszcze powiem, jaka z tego jest konkluzja. Prosta. Kiedyś była milicja obywatelska, która nam groziła. Teraz jest koalicja obywatelska, która nam grozi. Zdaniem mamy do czynienia w tej chwili w Sejmie z neokomuną.